Hejka! Witam wszystkie skorpiony w czytaniu miesięcznym na czerwiec. Jeżeli tutaj jesteś pierwszy raz, zapraszam Cię do subskrypcji, lajka, komentarza. Bardzo chętnie czytam wszystkie historie, które Was dotyczą. Jeżeli tutaj jesteś kolejny raz, to witam Cię serdecznie na kolejnym odczycie. I teraz zaczniemy od ogólnej energii miesiąca w czerwcu dla skorpionów. Co w tym miesiącu? Co się u Was wydarzy ciekawego? O, wyciągło się dwie, no proszę. Pięknie. Świat. Bądź otwarty na nowe możliwości, które niesie Ci życie i celebracja. Rób nowe i ekscytujące rzeczy w swoim życiu. Słuchajcie, same podpowiedzi. Pięknie. Naprawdę super. Pięknie się zapowiada ten miesiąc. Dobra, patrzymy dalej. Co zaskoczy skorpiona w tym miesiącu? Co zaskoczy skorpiona? Okej, patrzymy. Znowu świat, słuchajcie, coś tutaj albo karmicznego się dla Was będzie działo w tym miesiącu. Coś się będzie zakańczać, coś się będzie zaczynać. Czy to chodzi o Wasze plany, czy to chodzi o relacje, o nowe etapy w Waszym życiu. Coś tutaj się przetransformuje, zakończy i rozpocznie się coś nowego. Do kogoś przyjdzie jakaś dobra karma. Okej, i to Was zaskoczy, będziecie zdziwieni. Dobra, a na co uważać? Na co uważać? Okej. Żeby nie być zbyt pewnym siebie w pewnych sytuacjach, bo możecie nie do końca mieć rację. Dobra, patrzymy dalej. Zaraz sobie to rozwiniemy, o co tutaj chodzi. Dla związków, co w tym miesiącu dla Skorpiona w związku? Jakieś odejścia. Niekoniecznie, słuchajcie, fizyczne, także spokojnie. Może tutaj chodzić o odejście ze starych schematów, z rzeczy, które już Wam nie służą, z jakichś burzliwych, emocjonujących sytuacji, momentów w Waszym związku. Będziecie przechodzić w tym miesiącu na jakieś spokojniejsze wody. Może dojdzie do jakiegoś pogodzenia się. Gdzieś, gdzie były jakieś walki, kłótnie może i nawet. A dla niektórych to może faktycznie oznaczać odejście ze związku. Jakaś separacja, jakieś przejście w jakieś takie spokojne miejsce. Może ktoś po prostu odejść z burzliwego związku, bo spokojniejsza dla niego będzie samotność. To też się zdarza. Dobra, a zobaczmy dla singli skorpionów w tym miesiącu. Ważna tutaj będzie intuicja. Może intuicja Was pokieruje w stronę osoby, która Was interesuje. Dwójeczkę mamy tutaj połączenie z kimś. Może intuicja Wam to podpowie. Tutaj jakieś zmiany.
Zaraz sobie będziemy dopowiadać. Jakieś tu tajemnice wyjdą na jaw, albo Wy macie jakieś, słuchajcie, tajemnice, ale też macie mądrość. Pewne rzeczy zachowajcie dla siebie. Coś wyjdzie na światło dzienne. Dobra, zaraz będziemy patrzeć. Praca, finanse. Praca, finanse. Co w tym miesiącu? Twarde, logiczne myślenie. Ruchy, działanie, pełna kontrola nad sytuacją. Ok. Dobra, zacznijmy, żeby to miało ręce i nogi i sens. Mimo tego, że zawsze mówię chaotycznie, więc bierzcie, co z Wami rezonuje. Co z tym światem i celebrowaniem? O co chodzi? Jak będzie energia ogólna? Co to za dobra karma do Was idzie? Mhm. Okej. No ja tutaj widzę, że w tym miesiącu przyjdzie do Was coś nowego, coś dobrego. Rozpoczniecie jakiś nowy etap. Ktoś może być urodzony w maju. Ważny może być dla niego numer 36. Może ma numer domu, mieszkania 36. Czwórka i ósemka i piątka. Ktoś może być urodzony 4 maja, 8 maja, 4 sierpnia, 5 sierpnia. Dzięki temu, że wyjdziecie tutaj z jakiejś nudy i obojętności i odejdziecie emocjonalnie od czegoś, prawdopodobnie czegoś, co było dla Was bardzo ważne. Może tutaj chodzić o tą relację, ale będziemy patrzeć dalej. Świat otworzy przed Wami nowe drogi. I to będzie dobra droga dla Was. Coś musicie starego pozamykać. Może odejdzie w końcu od Was to niezadowolenie, które mieliście do tej pory. Bo król monet też mówi o tym, że przyjdą tutaj jakieś sukcesy. Ja myślę, że to może być związane właśnie z tą celebracją. Jakieś wpływy. Ktoś Wam tutaj może pomóc w tych sytuacjach. Bogactwo, przedsiębiorczość. To jest osoba, która twardo stąpa po ziemi, potrafi zarobić pieniądze, potrafi kontrolować sytuację. Może w końcu weźmiecie sprawy w swoje ręce, przestaniecie jakby stać z boku swojego życia, bo potraficie twardo iść po swoje. Tylko coś zostawcie tutaj. A świat Wam pokaże, że warto było.
Co Was zaskoczy? No właśnie świat, ten świat tutaj. Zakończenie jakichś starych cykli. Coś z odejściem związane. Jeżeli to się wydarzy, czy fizycznie, czy emocjonalnie, zamkniecie pewien cykl w swoim życiu. Ok, a co jeszcze? No właśnie. Działanie, pasja, kreatywność, kontrola, taka moc, wizja, liderstwo. Wrócicie do swojej mocy. Mieliście jakiś gorszy okres teraz? Przez co dzięki temu, że uda Wam się wyjść z pewnych rzeczy, wszystko ruszy. No idą tutaj jakieś zmiany związane. Zaskoczy Was to, że to będą zmiany związane z Waszą relacją. Albo poznacie jakąś osobę bliską Waszemu sercu, albo to niekoniecznie może chodzić o relację, że związek, tylko na przykład w biznesie. Przejmiecie kontrolę. Znajdziecie partnera biznesowego. Znajdziecie kogoś drugiego do projektu, który Wam otworzy nowe drzwi. No bardzo ciekawe. Albo to będzie też tak, mamy dwóch królów. Ty jesteś królem monet, a znajdziecie drugą osobę, która będzie królem różdżek, czyli jeden ma pomysły takie bardziej przyziemne, a drugi ma kreatywność, pasję i działanie. Ale oboje macie kontrolę, oboje potraficie trzymać w ryzach, zbudować jakąś strukturę. Może tutaj być idealne partnerstwo. Coś się otworzy tutaj z tym związane dla Was. A na co uważać? Szóstka różdżek czy buław? Uważać na dumę. Coś to może być dla kogoś ważne z tym. Nie być za bardzo dumnym w tym miesiącu, w jakiejś sytuacji. Nie unosić się dumą. Ok, zobaczmy. Co jeszcze? Na co uważać jeszcze w tym miesiącu? To właśnie. Mamy diabła, 7 mieczy i głupca. Mamy tutaj takie połączenie. Uwaga na jakieś toksyczne sytuacje, rzeczy, ludzi. Uwaga na swoje uzależnienia, na czyjeś uzależnienia. Na bycie naiwny w pewnych sytuacjach, bo siódemka mieczy też mówi o tym, że może tutaj być jakieś ukryte oszustwo, jakieś kłamstwa, jakaś przebiegłość, jakieś sekrety. Musicie być czujni w tym miesiącu.
Bo coś tutaj się kryje. I albo tutaj chodzi o Was, o Wasze emocje, albo o kogoś. Ktoś młody. Jakieś takie podejście nieodpowiedzialne, takie wiecie, patrzenie na świat przez różowe okulary, co może właśnie doprowadzić do jakiejś iluzji, albo ktoś taki może Wam mieszać w głowie. Dobra, a patrzymy dalej. Co z tymi relacjami? Co z tym odejściem? Czy to stare schematy? Uwaga na zdrady. Może to być związane właśnie, może się dowiecie o jakiejś zdradzie? Ktoś pójdzie w coś nowego, przez co tutaj dojdzie do separacji, do odejścia od kogoś i dzięki temu staniecie w swojej mocy i ruszycie po swoje i dzięki temu przyjdą nowe okazje, przyjdzie nowa osoba do partnerstwa, do biznesu, do relacji. Ciekawa historia. Te historie też mogą być niekoniecznie połączone ze sobą. Każda może mówić o czymś innym. Nie przypasujcie na siłę, ale widzę tutaj taką czyjąś historię. Ok. Patrzymy dalej. 7 buław. Ktoś tu się będzie upierał. Będzie tutaj jakaś presja, ktoś będzie musiał postawić swoje granice. Będzie tutaj jakaś obrona czegoś, może swoich wartości. Dzięki czemu ktoś będzie potrzebował przerwy, może będzie atakowany. Ale idzie nadzieja, idzie uzdrowienie. Może ktoś potrzebuje takiej przerwy w relacji, żeby po prostu się uzdrowić po jakichś przeżyciach, po jakichś przejściach. Ktoś będzie wrażliwy w tym miesiącu. Ważna będzie delikatność, romantyzm. Mogą tutaj przyjść jakieś nowe wiadomości, jakieś informacje z tym związane. Chaotycznie, ale myślę, że ktoś tutaj coś wyciągnie z Was, co potrzebuje. Muszę zacząć chyba bardziej zbierać te informacje do kupy, bo zaraz się okaże, że nic z tego nie wiecie, ale mam nadzieję, że i tak te przekazy Wam pomagają. Liczę na to bardzo. Dajcie znać, czy to w ogóle z Wami rezonuje, czy te historie w ogóle do Was trafiają. A patrzymy dalej, single. Co tu z tą tajemnicą, intuicją i żeby nie mówić pewnych rzeczy i zachować dla siebie. O co chodzi? Oj. Dobra. Jakaś rywalizacja.
Ktoś może o Was rywalizować w tym miesiącu. Jeden albo jedna, zamieniajcie sobie energię. Magnetyczna, pełna pasji, przyciągająca osoba, taka obok której po prostu no, nie będzie się dało przejść obojętnie, bo aż nogi miękną. Znająca swoją wartość, pewna siebie, odważna. A druga osoba twardo stąpająca po ziemi, pełna kontrola, taka, wiecie, osoba władcza, dbająca o porządek, o bezpieczeństwo, taka bardziej przyziemna, nie taka spontaniczna, ale jednak osoba, która wie, czego od życia chce, która przeszła wiele. Możecie mieć wybór między tymi dwoma osobami. I tutaj pomoże Wam w tym Wasza intuicja, czego Wy chcecie. Ognia, pasji. Może tutaj jakiś romans się szykuje? Dwie osoby. Te dwie osoby mogą o Was rywalizować. I to dosyć mocno. Bo piątka mieczy też mówi o tym, że będzie tutaj jakiś konflikt. Może tutaj być jakaś lekka manipulacja. Może to są osoby z jednego środowiska i one między sobą będą miały konflikt o Was. Ciekawe. Dajcie znać. Jakaś wygrana kosztem innych. Ktoś tutaj może być stratny, tylko nie... Może to jest po prostu dwóch jakichś waszych przyjaciół, z którymi macie dobre relacje. A i tutaj ciekawa historia się szykuje. Bo ktoś tu będzie poszkodowany, tylko pytanie kto? Czy ktoś z tych dwóch osób? Czy wy? I tutaj bardzo ważna będzie, tutaj jakieś tajemnice wyjdą na jaw. Lub te dwie osoby rywalizowały o was i one się mogą znać, albo się mogą w ogóle nie znać z dwóch różnych środowisk. No bardzo ciekawe. Dajcie znać. Dobra, piątka, piątka, piątka. Co to mamy? Król mieczy. Jakieś logiczne myślenie w tym miesiącu dotyczące pracy i finansów. I co jeszcze? Początkowe działanie, ciekawość, pasja, zakończenie jakichś starych spraw i siła. W tym miesiącu musicie znaleźć w sobie siłę, żeby wyjść z tego doła, z tych problemów finansowych, z tych dobijających sytuacji w pracy, czegokolwiek to dotyczy.
To jest koniec. Koniec tego, ale musicie znaleźć w sobie siłę, żeby z tego wyjść. Bo to Wy macie sprawczość, władzę. W tym miesiącu potrzebujecie odwagi do tego, żeby działać. I cierpliwości. Takiej wewnętrznej mocy, opanowania, pełnego zaufania do siebie, do swoich przekonań, dlatego że przyjdą tutaj jakieś wiadomości z tym związane. Może ktoś młody Wam w tym pomoże? Jest tutaj jakiś młody potencjał, albo w Was się w końcu obudzi potencjał i logicznie podejdziecie do tego wszystkiego, żeby rozwiązać swoje sytuacje. Siądziecie, zrobicie pełną analizę, co dalej, co zrobić, żeby wyjść z tego dziadostwa i będzie dobrze. Dacie sobie radę. Pamiętajcie o tym. Ok, a przekaz od uniwersum. To tak samo może rezonować, słuchajcie, z tym, że idzie do Was coś nowego. Że stare rzeczy, schematy, może to, jak podchodziliście do pieniądza, do zarabiania pieniędzy, do ilości pracy, pewne rzeczy musicie przekalkulować, przeanalizować i pootwierają się dla Was nowe drzwi. Wszystko tutaj to może się łączyć. Pamiętajcie o tym, że to mogą być rzeczy zależne albo niezależne od siebie. No właśnie, pamiętaj o tym, że masz w sobie to światło, tylko poszukaj go. Przestań go przygaszać, bo masz pełną wartość siebie. Tylko musisz to dostrzec. Nie gaś sobie tego światła. Nie wmawiaj sobie, że nie dasz rady, że ci się nie należy, że czegoś się nie da. Nie poddawaj się, przede wszystkim się nie poddawaj, bo świat stoi przed tobą otworem, tylko pewne kroki trzeba podjąć. Weź odpowiedzialność za swoje życie, zbierz nawet resztki sił, które ci zostały. Zobacz to światełko, które się w tobie tli i rozpal je i ruszaj. Wierzę w ciebie mocno. Wierzę, że siła i determinacja potrafi sprawić, że człowiek wyjdzie naprawdę z niejednego problemu, jeśli tylko ma zdrowie, jeśli tylko ma chęci. Potrzebuje tylko czasami takiego pstryczka, takiego zapalenia światełka w pokoju, takiego pokazania palcem, tam idź, takiego podania rękę, jak się ktoś wywalił, żeby pomóc mu wstać. Czasami naprawdę wystarczy mało, a można zdziałać cuda.
Przekaz od aniołów, przewodników duchowych. Mamy dwa. Okej. No właśnie, wszystko, o czym myślisz, to kreujesz. Pozytywne myślenie, podejście. Jak potrzebujecie wsparcia, możecie do mnie napisać prywatnie wiadomość. Zawsze postaram się jakoś pomóc. Może to być słowem, ale czasami niektórzy po prostu potrzebują z kimś pogadać. Miej odwagę, żeby sięgać gwiazd, a życie to wszystko dla Ciebie przygotuje. Odwaga, działanie i wiara w siebie. Wszystkiego dobrego w tym miesiącu. Trzymam za Was kciuki, wysyłam mnóstwo pozytywnej energii i trzymajcie się do następnego. Pa, pa!